Witam, zapraszam na film, w którym pokażę, jak ze zwykłego słoika zrobić fantazyjną, miedzianą latarenkę. Moją latarenkę zrobię z takiego sześciościennego słoika. Aby wyglądał wiarygodnie jak latarenka, ścianki muszą mieć obramowanie. Zrobię je ze zwykłych papierowych słomek. Każdą słomkę można przeciąć albo po prostu zgnieść mocno i wtedy zrobi się płask. Teraz oczywiście musimy nasze słomki pomalować miedzianą farbą. Możemy też przy okazji pomalować wszystkie elementy, które nam jeszcze będą potrzebne. Buteleczki, pudełeczka i koniecznie pokrywkę naszego słoika. Aby ładnie wyglądały nasze obramowania okienek latarenki, dobrze każdą słomkę przyciąć pod kątem, tak żeby dwa kawałki do siebie pasowały. Przycięte kawałeczki przyklejamy do słoika. Najlepiej zrobić to klejem polimerowym, ale jak ktoś bardzo się śpieszy, można spróbować klejem na gorąco.
Teraz do denka naszego słoika przykleimy pomalowaną na miedziany kolor pokrywkę. Też najlepiej zrobić to klejem polimerowym i odczekać, aż wszystko ładnie wyschnie. W międzyczasie możemy przygotować fantazyjny daszek naszej latarenki. Ja do jego wykonania użyję pojemniczka po lodach, pojemniczka po pomidorkach i butelki po acze. Ale oczywiście możecie to zrobić z każdej dowolnej buteleczki, pojemniczka czy pudełeczka. Moja latarenka musi też mieć rączkę. Uplotę ją z miedzianego drucika ogrodniczego. Ale oczywiście może też to być zwykły drucik, który po prostu pomalujecie miedzianą farbą.
Wszystkie elementy ze sobą sklejam i jeszcze raz maluję farbą miedzianą, ponieważ gdzieś mi się troszkę podrapało, troszkę nierówno wygląda. A teraz będzie wszystko równo. I zostawiam do wyschnięcia. Kiedy wszystkie elementy są już suche, do środka mogę włożyć lampki choinkowe. Moje lampki mają taki fajny pstryczek. Umieszczę go w górnej części mojego daszku. I tak będzie można wyłączać i włączać lampki. Na koniec chciałabym jeszcze dodać jej taki trochę stary charakter. W związku z tym połączenia pokryję miedzianą konturówką. Konturówką pokryję też miejsca, przez które mogłyby lampki przeświecać na górze. Ale oczywiście nie jest to konieczne i zostawiam to waszej fantazji.
Dziękuję bardzo za uwagę. Jeśli mój film Ci się podobał, to daj mu lajka. A jeśli zainteresowało Cię to, co pokazałam, to zobacz inne filmy, w których robię podobne dekoracje. A jeśli chcesz być na bieżąco z moimi pomysłami, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia.